Dzisiaj na obiad będą pulpety. Dawno nie robiłam, ostatnio były, może nawet nie tak ostatnio, mielone, ale pulpetów dawno nie było i już dzieci się upominają. Zetrę do tego marchewkę. Często pytacie, nie mam czasu, żeby wrzucić taki przepis krok po kroku, ale namoczę też bułkę, wstęp jak do mielonych, ale później zamiast bułki tartej to delikatnie w mące obsmażam to, tak żeby się zarumieniły i podlewam wodą. Później się gotują w tej wodzie, dodaję oczywiście przyprawy, liść laurowy, ziele angielskie. No a na koniec wyławiam je i podprawiam wodą z mąką. Delikatnie też taki lekki sos, nie za gęsty. Do tego będą ziemniaki i jakaś surówka. Mam mało czasu, tak zerkam co chwilę, która jest godzina, bo o dwunastej piętnaście jestem w urzędzie umówiona. Fajne są te wizyty. Urwało mi. Fajne są wizyty na godzinę, że nie idzie się tam, nie czeka, tylko po prostu umawia się wcześniej na godzinę. Chociaż wiem, że osoby starsze mogą mieć z tym problem, bo sama nieraz dla kogoś z rodziny rezerwuję taką wizytę. Patrzcie, ile tam towarzyszy. Nie ruszam się, bo mi uciekną. Na drzewach jeszcze siedzą. Wczoraj nasypałam im e, świeżego ziarna i wyjedzone wszystko było wcześniej. Podskoczę może dzisiaj na halę i jeszcze wezmę pszenicę. Od razu otwieram, bo nie mogę się doczekać. Zamówiłam sobie na stronie Empik dwie płyty winylowe. Kocham, uwielbiam odtwarzać sobie właśnie muzykę z tych płyt. Zbieram dopiero od roku, więc nie mam ich za wiele. Kupiłam kolendy i po prostu taką świąteczną. Oczywiście jak robię zakupy, to zawsze korzystam z Letyshops, bo mamy wtedy zwrot gotówki na zasadzie cashbacku. A teraz ja mam z moim linkiem aż pięciokrotny cashback właśnie do sklepu Empik, więc jeżeli też coś tam planujecie kupić, to na, naprawdę Wam polecam. Jeszcze małe grzeszki tutaj mam. Zamówiłam dla dzieciaków takie słodkie kalendarze adwentowe. Oczywiście dwa takie same, żeby nie było zadymy. No ale kto nie jadł kalendarzy adwentowych w dzieciństwie? Czy jest tutaj taki ktoś? Ja uwielbiałam. Takie ładne obrazki były pod spodem.
Hej, jadą w saniach panny, przy nich jadą.